Witam Was trzydziestego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Jest godzina trzecia trzydzieści siedem. Jadę właśnie na plażę miejską i plażę dziką w Grudziądzu, bo wczoraj odbyła się tu bardzo duża impreza. Około dwóch miliardów ludzi biegało po plażach, więc myślę, że coś tam ktoś zgubił. A więc co, trzymajcie za mnie kciuki i do zobaczenia na miejscu. No i na dobry początek wpada nam jeden grosik z tamtego sezonu. No i dorzucamy dziesięć groszy. Po pięciu minutach spacerku na konto wpada pierwsza złotówka. Mamy też pięćdziesięciogroszówkę, a więc czas na wyższe nominały. I kolejne dziesięć groszy. Wpada dwójeczka i czekamy na piąteczki. Jestem tu od piętnastu minut i już wpada trzecia dziesiątka. I dwa metry dalej przytulamy pięć groszy. Słuchajcie kochani, dzisiaj zrobiłem taki eksperyment socjologiczny. Przebiegłem się szybko, pozbierałem puszki tutaj ze śmietników aluminiowe i czekam, aż jakiś dziadek przyjdzie zbierać puszki i dam mu calutką torbę, uzbierałem tego. No zobaczymy, czy się ucieszy. <laughs> Ja podziwiam tych ludzi, nie chciałbym tak robić czegoś takiego, wam powiem szczerze. Jest to trochę upodlające człowieka, no ale cóż, każdy orze jak może. Także miejmy nadzieję, że jakiś dziadek się dzisiaj zgłosi po te puszki. A jak nie, to po prostu zostawię na parkingu całą torbę puszek. Będzie tego ze dwa kilo. Ktoś się na pewno ucieszy. Taki bonus od kolegi Dario. Tymczasem lecimy dalej w poszukiwaniu moniaków i być może jakiejś biżuterii.
Zerknijcie, sygnał siedemdziesiąt i będzie to z pewnością dwa złote. No i jest. Zobaczcie, co ja widzę. Ktoś wczoraj zgubił klucze. Taka fajna karta, wielofunkcyjna. I są takie klucze, zobaczcie. Ja je zostawię tutaj, słuchajcie, w recepcji. Tak więc jak ktoś zgubił klucze, to proszę się zgłaszać do recepcji ośrodka na plaży miejskiej w Grudziądzu. No i dorzucamy na konto jeden grosik. No i kolejna dwójeczka i mamy jakieś dwie dyszki uzbierane. No i dorzucamy złotóweczkę i mamy perskie oko. dwadzieścia jeden zeta. Tym razem pięćdziesiąt groszy. Trafiłem na miejsce, gdzie ktoś się wybitnie wysypał, bo tuż obok leżały dwie kolejne pięćdziesięciogroszówki. Patrzcie Państwo, to wszystko z jednego dołka, dwa pięćdziesiąt, ale dalej mam sygnały na pięćdziesiąt groszy. Także wszystko z jednego dołka idzie, słuchajcie. Tu coś chyba kopnąłem, ale dalej mam sygnał. Ale jaja. No tak, zobaczcie. Jest pięćdziesiąt groszy i mam sygnał na czterdzieści osiem. No tak, jest tutaj też dziesięć groszy. I tuż obok tego dołka kolejny sygnał na pięćdziesiąt. No tak. Jeszcze jedne pięćdziesiąt groszy. Wow. Pada taki element od okularów. Słonko przygrzewa, a ja przytulam kolejną dwójeczkę. Gołym okiem dostrzegłem taki koralik. Wygląda jak sztuczna perła. Kolejna sytuacja, słuchajcie. Kopnąłem dziesięć groszy, ale mam tu jeszcze dwa sygnały. Ten ma czterdzieści siedem, a więc kolejna dziesięciogroszówka będzie. Tak sądzę. No tak. Pada kolejne dziesięć groszy. I mam tu jeszcze jeden sygnał, słuchajcie. Też czterdzieści siedem, ale taki skaczący. Czyżby też dziesięciogroszówka? No tak. I w ten oto sposób, o patrzcie, dwie nawet. Przytulam czterdzieści groszy z jednego dołka. Kolejny piękny widok w moim sitku, czyli dwa złote. Słuchajcie, z daleka widzę, leży sobie zapalniczka. Zobaczymy, czy działa.
No pewnie, że działa. Tym razem dziwna sprawa, leżała na wierzchu praktycznie, a jest nieźle zaśniedziała, a więc długo dosyć leżała. No i niedaleko zetki leży pięć złotych. Moją uwagę zwrócił taki regularny, słuchajcie, kamyk. Dosyć lekki, coś jak pumeks. Stały sygnał pięćdziesiąt dwa i już widzę tutaj, słuchajcie, pod cewką monetka. Złotówka świeżo zgubiona. Sygnał sześćdziesiąt cztery i wpada nam taki fajny pierścioneczek, taka kokardka, nie wiem, czy to widać. Pierwszy konkretny fancik. Tym razem za jednym strzałem wpada dyszka i piątka. Jak ja uwielbiam takie sytuacje, zobaczcie, a tym razem dwa siedemdziesiąt praktycznie z jednego dołka. No i tym ostatnim rzutem, słuchajcie, kończę dzisiejszą zabawę. A ja lecę, słuchajcie, oddać te klucze i zrobić ten eksperyment z puszkami. Postawię te puszki koło śmietnika i niech sobie ktoś je zabiera.
To do skrzynki.
To jakby ktoś szukał, nie?
No dobra, dzięki, dzięki, dzięki.
To wtedy proszę przekazać. No, dziękuję bardzo.
Dobra, dziękuję.
Do widzenia. Dobra, dobry uczynek spełniony. Słuchajcie, klucze zostawione u pana z recepcji. Także myślę, że trafił do właściciela. A ja co? Zaraz wyciągam te puszki. Zostawię je tutaj na parkingu. Niech ktoś się częstuje. <laughs> Byłem świadkiem, słuchajcie, rozmowy teraz dwóch pracowników, że się dziwili. Kurczę, nie ma żadnych puszek, coś tu się nie tak jest. Przecież ludzie na pewno zbierali. Nie wiem, ktoś chyba przyszedł zbierać i tak dalej. Tak się głośno zastanawiali. Słuchajcie. Dobra, a ja stawiam te puszki tutaj. Niech sobie jakiś poczciwiec się częstuje. Mam nadzieję, że będzie to dla niego jakaś fajna niespodzianka. No dobra, jeszcze bardzo szybkie podsumowanie. To, co widzieliście, jedyny fant dzisiejszego dnia to ten pierścionek. A poza tym tutaj zobaczcie, w pieniążkach jakieś czterdzieści parę złotych, także na jakąś najtańszą whisky styknę. Trzymajcie się, pozdrawiam i do następnego odcinka.